Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Zacznę generalnie od tego, o czym mówiłem, starałem się przynajmniej mówić do Pana przez ostatnie 2,5 roku, a mianowicie o pewnej formie partycypacji społecznej. Coś, co tak ładnie brzmi, a tak naprawdę chodzi o to, aby wciągać we współudział w sprawowaniu władzy różne środowiska, w tym również Rady Miasta, bo to jest tak, że ani Pan, ani ja, ani żaden z nas tutaj obecnych na sali nie ma monopolu na wiedzę, nie ma monopolu na sukces, ani tego wszystkiego na wyłączność. Ja bardzo żałuję, że przez te ostatnie 2,5 roku tak rzadko zwracał się pan prezydent do nas z takim zwykłym ludzkim zapytaniem, na przykład jak to widzicie, w czym możecie pomóc, albo pomóżcie po prostu, a może widzicie to inaczej. Bo być może jest tak, że ktoś jest dobry w przetargach, tak? Może ktoś pisze świetnie studia wykonalności, może powiedzieć, jak to wykonać. Może powiedzieć, jak przyspieszyć procedurę przetargową, albo ma pomysł na to na przykład, jak usprawnić projektowanie w naszym mieście. Bardzo żałuję, że tego nie zauważyłem, mimo że mówiłem o tym już na pewno od roku czasu. Panie prezydencie, ja mówię o tej formie partycypacji społecznej, ponieważ chciałem panu uzmysłowić, że nie tylko pan dzierży to berło w Lublinie, ale również my po części też je niesiemy, gdzieś na dzielnicach, na jakiejś ulicy. Bo potem taki Piotr Kowalczyk musi pójść w swój okręg wyborczy i powiedzieć ludziom, na przykład na Felinie, w okolicach Felina, dlaczego na przykład przedłużenie ulicy Bregowej do Alei Witosa, do ulicy Kolegi Mecznikowa Majdanka zaplanowane w budżecie na 4 miliony złotych, a wykonanie mamy na 50 złotych 7 groszy. Panie prezydencie, to jest tak, że osobiście uważam, że byliśmy dobrą radą, jesteśmy dobrą radą. My dajemy panu narzędzia do wykonywania inwestycji. Bo to jest tak, że w zasadzie to, co pan prosi, to pan dostaje. Chciał pan pieniądze, to pan kreuje politykę inwestycyjną w tym mieście. Pan określa, że pan chce zrobić przedłużenie ulicy Związkowej od ulicy Bazylianówka do ulicy Walecznej. To jest również mój okręg wyborczy. I to ja potem muszę mówić na Polikłodzie, że owszem, Rada Miasta przeznaczyła na to 500 tysięcy na prośbę pana prezydenta, a pan prezydent wykonał z tego 43 tysiące złotych środków.
Potem znowu muszę wrócić na Felkin i powiedzieć, że przebudowa ulicy Drogi Męczenników Majdanka i ulicy Doświadczalnej z budową pętli nawrotowej zaplanowana na 620 tysięcy, a wykonanie było na poziomie 65 tysięcy złotych. Ja panu mówię to dlatego, żeby pan sobie uzmysłowił, że to nie może być tak, że wchodząc na pole minowe pan wchodzi, a potem pan mówi, pomóżcie mi z niego zejść. Bo może warto najpierw zapytać się, jak zrobić, żeby to pole obejść. Tu naprawdę nikt panu nie życzy źle. Ja nie znam ani jednej osoby na tej sali, która by powiedziała, że Adamowi Wasilewskiemu życzy źle, albo że pana nie lubi. Nie znam takiej osoby. Panie prezydencie, mowa była o bezrobociu, podniósł ten temat Michał Widomski, zresztą bardzo, bardzo dobre wystąpienie, bardzo mi się podobało. To rzeczywiście jest tak, z tego przynajmniej co ja obserwuję, że przed potencjalnymi inwestorami w naszym mieście, których nie ma, tutaj pan przewodniczący Turowski powiedział, że to nie jest tak, że oni uciekają. Rzeczywiście nie uciekają, bo ich już nie ma. Przed potencjalnymi inwestorami ściele się dywan. W porządku. Jestem jak najbardziej na tak. Tylko że ten dywan jest niezdeptany. A tymczasem nasi rodzimi przedsiębiorcy dostają po głowie. A dostają po głowie między innymi dlatego, że zdecydował pan na przeszacowanie użytkowania wieczystego o 400%. Czym dobija pan ludzi, którzy od lat inwestują w Lublinie. Przykładem jest chociażby Galeria Olimp. Nie chciałbym być na miejscu inwestora, który bierze kredyt na zaciągnięcie inwestycji i nagle jest jakiś biznesplan, bo jest to oczywiście wymagane przez bank i nagle ten biznesplan wali się na łeb na szyję, ponieważ użytkowanie wieczyste leci mu tak. Ja sobie osobiście nie wyobrażam, aby w ten sposób inwestować w naszym mieście. I ten problem dotyczy nie tylko Galerii Olimp, nie tylko tych, którzy w dniu dzisiejszym cokolwiek budują, czy w coś inwestują, ale również tych, którzy są na miejscu i może się nie rozwijają, ale jakoś zatrudniają te osoby, jakiś obrót w firmach jest. Tylko że jak ten podatek quasi leci im w górę, no niestety muszą schodzić z kosztów. I bardzo często jest to kosztem pracowników, bo tak jest najłatwiej. Koszty osobowe są najłatwiejsze do zbicia w dniu dzisiejszym. Panie prezydencie, mowa była o pozyskiwaniu środków europejskich. Miałem na ten temat mówić, ale Michał Widomski powiedział to lepiej ode mnie, zresztą lepiej się na tym znam. To rzeczywiście jest wstyd, ponieważ ponad 1 000 000 złotych pozyskanych z funduszy europejskich to jest poziom samorządu 15-tysięcznego.
Tak rzeczywiście jest, to pewnie potwierdzi Kamil, i radny Zinczuk, i radny Widomski, i radna Monika, bo przecież też poruszają się gdzieś tam w sferze środków europejskich.